Niedawno głośno było o sprawie z Bydgoszczy, gdzie komendant policji kazał wynieść czajniki do magazynu, żeby oszczędzać na prądzie. Komendant główny policji odniósł się do sprawy i kazał wycofać te kuriozalne polecenia, a także zabronił wydawania podobnych. A teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że pracujecie w takim miejscu, gdzie wasz szef mówi, że od dzisiaj zabiera wam czajniki, bo oszczędzamy na prądzie. Pewnie następny będzie papier toaletowy. Później wodę w toalecie będzie mogła spłukiwać co trzecia osoba. A na koniec każdy do pracy kupuje swój generator prądu na ropę. Bo trzeba zaoszczędzić na prądzie, rozumiesz? Odmaszerować. Chociaż już nie takie cuda na komendach się działy. Nawet słyszałem o takiej sprawie, że ktoś włączył sobie głośnik przenośny i wyjebało całą komendę.